Potężne góry i doliny zapierające dech w piersiach, to tutaj znajduje się najwyższy szczyt świata, Mount Everest. Wyżyna tybetańska jest początkiem najważniejszych azjatyckich rzek, m.in. Yangtze, Mekongu, Indusu czy Brahmaputry. Stąd woda warunkuje dużą część gospodarki w południowej i południowo-wschodniej części kontynentu. Naukowcy wyliczyli, że życie niemal połowy populacji świata uzależnione jest od rzek wypływających z Tybetu. Football Manager 2005 został zakazany w Chinach, bo w grze uznano Tybet za kraj niezależny. Miejsce jest nazywane trzecim biegunem świata. Ma największą ilość słodkiej wody w postaci śniegu i lodowca, zaraz po Arktyce i Antarktydzie. Nie ma tutaj KFC. Częściowo spowodowane jest to tym, że sam Dalaj Lama napisał do zarządu list, gdzie objaśnił, że praktykowany przez KFC masowy ubój kurcząt dosyć mocno stoi w sprzeczności do tradycyjnych tybetańskich wartości. Najwyższy pałac świata był jego oficjalną rezydencją od VII wieku do 1959. W pałacu Potala odwiedzających prosi się o aklimatyzację przed wejściem do pałacu, bo nie wolno im zabierać ze sobą tlenu do pałacu w obawie przed zapruszeniem ognia. Jest najmniej zaludnioną, ale zarazem największą prowincją Chin, gdzie Mount Everest, najwyższa góra świata, wyznacza granicę z Nepalem. Bywa nazywany morzem tańców i pieśni, bo Tybetańczycy uwielbiają muzykę i taniec. W pierwszej połowie XX wieku powitałbym was w kraju. Natomiast dzisiaj ma się rzecz zupełnie inaczej. Witam w miejscu, gdzie miejscowi swoim bliskim urządzają podniebne pochówki. Prosto z mostu zapraszam do Tybetu. A przez podniebne pochówki ma się rozumieć, że sępy zabierają ich zmarłych bliskich do nieba. A kiedy jeszcze żyją, to mają ponad dwukrotnie większy przepływ krwi niż ludzie żyjący na poziomie morza. Trzeba pamiętać, że na wysokościach powyżej 4200 metrów jest dość niskie ciśnienie. Płaskowyż tybetański, najwyższy region na Ziemi, powoduje wśród odwiedzających bardzo często chorobę wysokościową. Aby tu dojechać, można skorzystać z pomocy kolei łączącej Tybet z resztą Chin. Wyjątkowo strome wzniesienie powoduje, że każdemu pasażerowi podawany jest tlen przez obowiązkowo obecnego lekarza. Tybet jest uważany za jeden z najbardziej odosobnionych regionów na Ziemi. Surowe pasma górskie otaczające Tybet stanowią barierę dla reszty świata, pozostawiając niektóre miejsca w Tybecie niezamieszkałe.
Surowe warunki nie zniechęcają turystów. Podróżowanie jednak do Tybetu w pojedynkę nie jest dozwolone. Aby tu podróżować, trzeba wynająć doświadczonego przewodnika i trzeba mieć pozwolenie na podróż. Taka polityka. A jest przede wszystkim co zwiedzić. Starożytne świątynie i klasztory buddyjskie. Surowa okolica nie przeszkodziła w niczym, by buddyzm mocno zapuścił korzenie w tybetańskiej ziemi. Do zobaczenia jest sporo świętych miejsc przepełnionych religijnymi dziełami sztuki. Warto obejrzeć najwyższe pałace, świątynie świata, ale i jezioro Namtso, czyli niebieskie jezioro. Mówi się nie bez przyczyny, że to miejsce, gdzie niebo styka się z ziemią. To jedno z najpiękniejszych miejsc na ziemi. Historia Tybetu jest w pewnej mierze podobna do naszej historii. W 1951 roku chiński przywódca Mao Tse-tung zaatakował Tybet. Włączył go do Chin jako strategiczną prowincję. W 1959 roku Tybetańczycy usiłowali się wyzwolić, jednakowoż bezskutecznie. Chiny skradły Tybetowi niepodległość. Spowodowały, że 100 tysięcy Tybetańczyków wraz ze swoim duchowym przywódcą zbiegli z kraju raz na zawsze. Chińska rewolucja kulturowa kosztowała życie ponad 1 200 000 Tybetańczyków. Wiele kulturowych zabytków pielęgnowanych przez wieki uległo bezpowrotnemu zniszczeniu. Rząd chiński jest zadowolony z tego, jak przeprowadził liberalizację Tybetu, bo ich zdaniem lud chiński wyzwolił Tybet. Do tego stopnia, że dzisiaj każdy szanujący się Tybetańczyk nienawidzi Chińczyków do szpiku kości. Natomiast społeczność Chin, karmiona przez dziesięciolecia tą samą propagandą komunistyczną, są szczerze przekonani, że to właśnie Chiny wyzwoliły Tybet. Przecież to jest jasna sprawa, bo to przecież chińskimi środkami powstało lotnisko w Tybecie, utworzono drogi, stworzono turystykę, pobudowano szkoły i szpitale. To, czego dokonano w Tybecie, uznaje się po dzisiejszy dzień powszechnie jako akt łaski. Dalaj Lama wciąż jest duchowym przywódcą Tybetu, dąży do zupełnej autonomiczności kulturowej i religijnej. Rok 1989 przyniósł mu pokojową Nagrodę Nobla. Kraje zachodnie wówczas poznały lepiej tragiczne losy jego kraju.
Niestety, jednak polityczne naciski spowodowały, że w kwestii Tybetu pomimo upływu lat nic się nie zmienia. Tylko żeby zupełnie nieuczciwie nie podawać tematu, to trzeba sobie powiedzieć, że Chiny patrzą na Tybet jako część antycznych Chin i jako taka zagubiona część po wielu wiekach trafiła z powrotem do ojczyzny. Pewne podobieństwa sytuacyjne występują wszędzie na globie ziemskim. Choćby warto byłoby przytoczyć przykład Katalonii, chcącej oderwać się od Hiszpanii. Niewiele krajów zdecyduje się na uznanie niepodległej Katalonii, bo zbyt wiele relacji, w tym handlowych, łączy Hiszpanię ze światem. Pewna analogia odnosząca się do Tybetu tu się pojawia. Tybet to połączenie bardzo starej kultury opartej na buddyzmie oraz pięknych himalajskich widoków. Zazwyczaj pierwszym kontaktem z Tybetem jest stolica Lhasa, gdzie mamy pierwszy kontakt z odległą kulturą i architekturą Tybetu. Wielkim szokiem kulturowym jest sposób, w jaki Tybetańczycy się modlą, w jaki sposób przeżywają swoje obrzędy oraz jakie mają ubiory. Niestety, wspaniałe widoki i buddyjskie świątynie przeplatają się z ogromną nędzą, biednymi i odartymi dziećmi oraz desperacją Tybetańczyków żyjących w nieludzkich warunkach. Ogromny handel Ameryki i Europy z Chinami powoduje, że bardzo nieprawdopodobne jest, aby ktokolwiek wypominał Chinom sprawy Tybetu. Tybet jest stanem policyjnym, gdzie chińska policja patroluje ulice oraz świątynie. Na szczęście religia i kultura Tybetu pomimo silnego wpływu Chin przetrwała, a Tybetańczycy kultywują swoim tradycjom, co widać w stolicy, w świętym mieście Lhasa. Mniej Tybetańczyków wstępuje do klasztoru, a bogatsi ludzie wysyłają swoje dzieci do szkół w Pekinie i Szanghaju. Jednak tradycja, sposób ubierania się czy nawet fryzury świadczą o tym, że duch Tybetu nadal tu żyje. W samej stolicy zabronione jest mówienie o Dalajlamie oraz posiadanie jego zdjęć. Nie można o nim mówić, a część obyczajów religijnych jest kontrolowanych. Jest dużo szpiegów, którzy dostają pieniądze, jeśli coś usłyszą lub zobaczą, a potem doniosą chińskiej policji. Trzeba uważać, aby nie popełnić błędu. Rząd chiński jest do tego stopnia wspaniałomyślny, że zaproponował, że każdy Chińczyk, który chce się osiedlić w Tybecie, nie tylko nie musi płacić za bilet, ale też dostanie pomoc w osiedleniu się. Celem rządu jest osiedlanie się Chińczyków w Tybecie, aby wynarodowić Tybetańczyków. Poza tym totalitarna polityka dzisiejszych Chin jest identyczna z polityką Stalina, tylko że to dzieje się w XXI wieku, a świat przymyka na to oczy, bo tak się opłaca. Chińczycy nie stawiają na wysokich stanowiskach tylko Chińczyków, ale także Tybetańczyków, co ma lepszy efekt w wynarodowieniu narodu oraz utrzymaniu kontroli w danym kraju. Dzięki bardzo za wysłuchanie i obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jak tak, dajcie kciuki do góry, jak nie to w dół, jak średnio to w bok i rzućcie tematem na kolejny materiał. To tyle na ten temat. Prosto z mostu. Pozdrawiam.